Witam Was ponownie w moim filmie. Znalazłem, w którym miejscu wchodzi wężyk z odpowietrzania przedniego mostu do skrzyni biegów. Rzeczywiście wchodzi tu, jest, widzicie? Nagrywam telefonem, bo kamerą to nic by nam nie dało, bo byłoby ciemno, to chociaż mam jakąś latareczkę. Tak jak wywnioskowałem, tu. Tu jest i rzeczywiście sprawdziłem sobie stan. No gdzieś tam kontrolowałem, ale wiadomo. Ja na kombajnie w żniwa, no skoro gdzieś ten olej nie ucieka, przyczepy są podpięte, załóżmy, czy tam nawet jakiś tam pół litra ucieknie, no to nie będziesz kontrolował tego codziennie. No ale w przednim moście nie ma. Wlałem 5 litrów. No i tam gdzieś w palca wkładam, to dopiero jest ten olej, pojawił się. No ale to jeszcze, żeby uzupełnić go do stanu, no to myślę, że jeszcze około 2 wejdzie. No to będzie około 7 litrów, załóżmy. No to 7, to 5 zostało. 6, przepraszam, tak? Tak, bo 13 wchodzi, no to 6 zostało. No to 50% oleju było po 200 godzinach w przednim moście. No i rzeczywiście poszedł do skrzyni biegów. Najprościej będzie. Najłatwiej, jeśli to jest wąż gumowy, nie chlastać go tu ani nic. Tu mam awarię w moich wałkach. Cyk. No dzisiaj mam zamiar to wyjechać, no ale zająłem się tym ciągnikiem. I może dobrze się zająłem, bo jak widzicie, to jest nasz wężyk, on leci tam, o, pod spodem. Tam sobie zasuwa, tamtędy właśnie i wywnioskowałem, że to jest ten. Wszystko by odpowiadało, gumowy, bo gdzieś ręką tyle co mogłem, gdzieś go tam sięgałem. Leci sobie tu. O, to jest ten wężyk. No i najprościej by było, wiecie co. Taki wężyk, no tam no nie ma możliwości. Choć jest możliwość, myślę. Trzeba by się pobawić. Może to nie głupi pomysł. Pięknie, ale to musiało być tam perfekcyjnie czysto. W tamtym miejscu, gdzie on wchodzi. Trzasnąć go tam, odkręcić. Jakoś by to się udało, ale to musi być czyściutko, fajnie, bez kurzu, bez niczego. Wyciągnąć tą śrubę, pojechać do sklepu, do zakładu, żeby dobrali skok gwintu, jakąś tam drobną, cyk i założyć. Można też to zrobić może prościej. Nie wiem, ile nam wężyka będzie potrzebne, ale mi się wydaje, że wiele.
O, żeby właśnie tutaj te testy przeprowadzić. No można byłoby go jeszcze się pokusić. No i tak jest zwinny. Coś trzeba z tym zrobić. Na pewno to nie może lecieć ten odpowietrznik, nie może być do skrzyni biegów rozwiązany, no bo to jak widzicie jest idiotyzm. No, można było go tutaj gdzieś chlasnąć. Mówię, tutaj bańkę litrową wywinąć, przewiercić wiertełkiem, wsadzić ten wężyk, zalać to silikonem. Takim fajnym, on za godzinę będzie taki sztywny. No a tu się gdzieś pokręcę z tymi wałami, coś tam porobię. To by nam zesztywniało, no i można byłoby to przemontować. No to wtedy gdzieś tu, żeby było no w miarę dobrze, w miarę daleko, żeby tu też nie gotowało, no to trzeba by gdzieś do tych węży, ale potrzebujemy tego wężyka mieć więcej, bo tu już go nie wyciągniemy. Czyli by trzeba było go gdzieś tutaj też w widocznym miejscu, o, maksymalnie gdzieś go tutaj chlasnąć. No i mówię, zbiornik, jakiś półlitrowy bańkę postawić. <coughs> Złapać tu frutką, nalać most do pełna. W skrzyni biegów jest nadstan. Czyli wszystko się układa w logiczną całość. A gdzieś tam lecę, coś będę szperał. Będzie też wymiana oleju silnikowego. Pamiętajcie, są dwa korki po lewej, po prawej stronie, żebyście się nie dali nabić butelkę, że jest jeden. O, może jeszcze pokażę. A to przy wymianie wam pokażę. Jeden po stronie tam jest drugi. Tu jest jeden. No i tak samo po drugiej stronie jest drugi. On teraz jest niewidoczny, bo lampa gdzieś tam. O! Pojawił się. To dzięki, do usłyszenia, cześć. A, jeszcze a propos tutaj. Zobaczcie. Może to telefonem. A, nagram dla was taki krótki tutaj filmik.